Tylko loot z flagi challenge. Nasze zadanie: wygrać grę, ale używać możemy tylko lootu, który zdobędziemy, podnosząc flagę. Zostawcie łapę w górę po więcej takich filmów, subujcie kanał, lecimy. Siemano widzowie, witam wszystkich. Dzisiaj możemy grać tylko lootem, oczywiście z flagi. Słuchajcie, miejscówka, na którą lecimy, to posterunek Enklawa. Tylko jest taki temat, Rafa, że mamy tu gości. Ja spadam od razu na flagę i mam nadzieję, że oni nie dojadą mnie, tylko że zdążę ją podnieść, ale no różnie może być.
Ja ogólnie nie doleciałem do ciebie, ale mam taki plan, że wjeżdżam tam samochodem. Być może jakoś przynajmniej te pierwsze strzały przetrwamy dzięki temu, że będziemy po prostu w nim siedzieć. Chociaż ja tutaj zrobiłem taką ścianę w razie czego, więc możemy się tu chować.
Ej, to jest dobre, to jest mega dobre, stary, bo... No bo żyjemy dzięki temu, w ogóle jakie ładne podwozie. Yy, kroki, dobra, widzowie, flaga, jak widzicie, już prawie podniesiona. Ja mam nadzieję tylko na jedno, że loot nie wleci w auto, bo jak wleci, to będzie lipa. Dobra, wypada i stary, ja tak. Biorę karabin, biorę pompkę, tu jest dla ciebie karabin i gość jest zaznaczony.
Dobra, ja podnoszę karabin, to muszę wyrzucić. Yy, leczę się, ty, on tutaj jest celowany, bije do niego, jest obity.
Dobra, on tutaj raczej, raczej zginie, tak bez przygotowania w ogóle, ten gość jakiś, to w ogóle jakiś bocik chyba był, ta, tak mi się wydaje. Kolejny jest zaznaczony gdzieś tam daleko. O stary, ty z samochodem po schodach, pozdro.
Ej, tak, ja mam samochód, bo wiecie, musimy przejeżdżać na kolejne flagi. Pytanie, gdzie są kolejni... A, on tam jest faktycznie oznaczony. Czemu on go tak zostawił? Ja mam takie pytanko. Ej, myślałem, że tutaj ktoś jest, za to te wiatraczki się tak ruszają. Dobra, on tam przechodzi.
Ej, mam plan. Zostawmy teraz na razie tych gości, chodźmy na flagę obok, ponieważ kolejna jest, widzowie, dosłownie obok, na korniszonach Kappa. Być może jej nie zdążyli zabrać i wiecie, wjedziemy, albo na przykład podnoszą ją teraz i wjedziemy w momencie, kiedy będą ją podnosili. To jest ważne, to jest ważne, bo Rafa nie ma pompy, lepiej, żeby taką pompę miał, w ogóle lepiej jakby nam tu dało jakieś fioletowe itemy, a nie same niebieskie, trochę lipa. Dobra, stary, jak widzisz, na mapie flaga nie jest podniesiona. Pytanie, czy ktoś tu jest, czy nie?
Ty, ale faktycznie dobrze my robimy, że jesteśmy w tym samochodzie, tak wiecie, w razie czego, w sensie to było dobre wcześniej. Flaga nie wiem, czy podnosi się szybciej, jak jesteśmy w dwójkę? Chyba tak samo.
Dobra, wyjdź i wejdź teraz, zobaczymy. Nie, to czyli jedna osoba wystarczy, że stoi. No to idź sobie macy, pozbieraj, czy jakieś leczenie dla nas poszukaj. Ja tu przy kampie na flagę, tak wezmę, wezmę jakieś fajne itemy, jak wypadną, co nie? Wybiorę sobie najlepsze.
No i ja w takim razie pozbieram sobie macy w tym czasie. Nikogo tu, co ciekawe, nie, nie ma. I chyba też nie... Chociaż dobra, ktoś tutaj jest koło mnie i ja do ciebie cofam.
Uwaga, trzy, dwa, jeden, mamy to! I oj, ta flaga zdecydowanie lepsza, fioletowe. Bierz co chcesz, na pewno weź sobie pompę. Jest typ, jest typ. trzydzieści, sześćdziesiąt stuwa. Będzie leżał, leży.
Wiecie co, ja zabieram sobie na pewno pompkę. Minigun Nie, on się wydawał na samym początku sezonu, że będzie fajny, ale okazało się jak się okazało, więc na tą chwilę moje bronie to pompa i karabin, to wszystko.
Dobra, w takim razie ja wjadę jeszcze w tego S M G-ka fioletowego. On jest fajny, całkiem celny, więc to jest na pewno dobre w nim. Pytanie, kolejna flaga czy dojazd? Ja bym wjechał na tych typów. O, ty, ja sobie może też moją kapsułę zabiorę, tylko nie wiem, gdzie ona spadła. Dobra, mniejsza w tą kapsułę, jedziemy.
Few minutes later.
Dobra, wróciliśmy na posterunek.
Ej.
Czy kogoś tu mamy?
Tutaj, tutaj jest jeden gościu, uwaga.
Yy, idzie za kamień, dobra, leży, gdzie jest drugi?
Ja widziałem tu chyba w środku kogoś, ta, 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 tutaj gdzieś ktoś jest. Widzę kroki, dostał czterdzieści, pięćdziesiąt, kolego, buduj się, buduj się, to się tak nie da bez budowania.
Ej, pierogi z kapusto. <laughs> Wyeliminowałeś pierogi z kapusto. Czaisz bazę? Dawaj może na jumpa. Jeżeli jesteście ciekawi, widzowie, to kolejna flaga daleka dolina. Albo jej okolice, no nie jestem pewien. Ty, ale... Ale prankster.
Słuchajcie, trzeba trochę potrolować. Lecimy tam, gdzie Zakrzak zaznaczył, tylko w sumie mamy jeszcze medalion po drodze, na który chyba idealnie wpadniemy.
Oj tak, obczajcie sytuację, lecimy im prosto na głowę. Widzowie, jak wyeliminujemy medalion szybko, to będzie prościej. W ogóle ta macka tu była cały czas? Ja jej nie widziałem wcześniej.
No ta macka tutaj jest od y, początku eventu, Zakrzak, ja nie wiem. Od końca eventu, wtedy kiedy event był. Co z tymi ludźmi tutaj robimy? Czy na nich wjeżdżamy, czy, czy raczej nie?
No, ja myślę, że znasz odpowiedź. No wjeżdżamy, rozjeżdżamy, tylko najlepiej wiesz, żeby najpierw jakiegoś spraya dobrego. Okej, dzięki. Chyba nawet tak nie chciałeś. E, przy mnie, e, nie wie. E, sto siedemdziesiąt, dawaj go.
Okej, leży, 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 jest dobity. Boksuję sobie go tutaj i dobijam go. Dzień dobry.
Klasa, klasa, stary, już ci pomagam. Pompa, dziewiętnaście.
Ma siedemdziesiąt sześć, jest zboksowany. Dodam mu jeszcze tutaj daszek, proszę bardzo. Stary, dawaj.
Patrz to, trzymaj ścianę, trzymaj ścianę. Widzowie, ja mogę to wyedytować. Czekajcie, zróbmy tak, tak, bomba. Ja nie wiem, jakim cudem ja chwyciłem, stary, obczaj, ja chwyciłem schody, które były w środku boksa i mogłem je zedytować. No, nielogiczne, ale, ale dzięki Fortnite.
Ej, tutaj jest dla ciebie medalion, proszę bardzo, zabierz sobie go. Jest też kapsuła do otwarcia, jest to kapsuła A, także ja sobie ją otworzę, zabiorę sobie kartę i możemy lecieć dalej.
Więc widzowie, kolejna lokacja to Daleka Dolina. Ona już tak trochę jest za zonem, więc musimy się tu pośpieszyć. Tu nie ma jump pada, samochodu również nie ma, więc jak tu się pośpieszyć?
Dawaj do mnie, ja mam tutaj jeszcze kulkę, proszę bardzo, Mo- możemy <laughs> sobie wylecieć, dobra, nieważne, lecę sam. U góry będziemy mieli jump pada, chyba na tym szczycie, który jest przed nami. No i dzięki temu będziemy mogli szybko przelecieć na flagę, a tych flag jeszcze zostało nam na pewno kilka, na pewno jest jedna gdzieś tutaj.
Ogółem flag na mapie jest siedem, więc no naprawdę dużo. Mamy tutaj może nie tyle co pole do popisu, ale, ale do wyboru, do koloru. No dosłownie gdzie tylko będziemy chcieli, to taka flaga się znajdzie, więc to jest naprawdę spoko. Jak się nie mylę, to w tym miejscu była ona albo na tym, albo na tym moście, ale może być podniesiona. Ty goście, goście, goście.
Yy, flaga podniesiona, Rafa, więc odpuśćmy, walczymy.
Dobra, walczymy. Lecę na tego gościa, on się tu chowa za drzewem. Ej, byku, chodź tu, trzydzieści, czterdzieści. O, ale dostałem.
Ty, ale ukradłem fraga, lol, on miał czternaście H P, yy, u góry. Yy, dostał yy, sto leży, ale jeszcze ktoś, jeszcze ktoś, jeszcze ktoś, bo dziwnie do mnie strzelali z daleka.
A ja myślałem, że mam więcej leczenia, a nie zostało mi już e, dosłownie nic, więc zabieram sobie tutaj wszystko, co oni mają. Tylko oni tak szczerze nie mają prawie niczego. Okej, zabieram sobie tutaj małe potki. Możemy się doleczyć tym e, fizem i mamy ulepszoną skrzynię pod mostem, więc ja na nią tam szybko sobie przejdę.
Dobra, to ty bierz skrzynkę, a ja może znajdę jakąś furę, bo dobrze byłoby przejść. Ty, ale jeszcze na samotni Szoguna widzę flagę, bo ja tu mam odpaloną mapkę. Ej, wiesz co, ja lecę na tą samotnię Szoguna.
Dobra, poczekaj, bo mam tutaj jakiegoś pływaka, let's go. Rozwalony, otwieramy skrzynię, zabieramy sobie tutaj leczenie i lecimy sobie dalej.
Few minutes later.
A ja mam złą informację, bo flaga jest zabrana, ale może coś leży pod flagą, zobaczmy. No, pod flagą <laughs> nic dobrego nie leży, widzowie, ale lipa.
Oj, uciekam, uciekam, uciekaj, Rafa, uciekaj stamtąd, bo zaraz zginiesz. Oni mnie będą gonić prawdopodobnie, ale damy radę. Mamy jeszcze tylko jedną e, kulkę. Aha, mam gościa na blisko.
Stary, ja już do ciebie lecę, dosłownie będę przy strefie za piętnaście sekund. Yy, gdzie oni są?
No właśnie, oni już ode mnie odjechali. Chyba się przestraszyli. I na pewno po lewej stronie też mamy dwóch medalowców, ale oni się chyba klepią tam cały czas. Więc oni zostali w tym samym miejscu, w którym byli.
Dobra, jak widzicie, ja właśnie wbijam do zona, leczę się mgiełką. Ogółem kolejna flaga będzie na tej górce, więc potem sobie na nią pójdziemy. Teraz może dojedźmy jakichś typów, no może, może tych medalowców, czemu nie?
Dobra, ja tutaj znalazłem jumpada, więc mogę go rozłożyć i możemy po prostu na nich sobie wjechać. I Zuje, może się jeszcze załapałeś, chociaż wątpię. Dawaj napad. Ej, oni się tutaj ostro klepią, albo w sumie już... Pa, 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 tu jest gościu. Jakby go tak zaskoczyć? Lecimy na niego i jeszcze jest drugi za nim.
Tak, tak zróbmy. Wiesz co, ja wyląduję trochę za nimi. E, zobaczył mnie, zobaczył mnie. Byczku, zostaw mnie. Ty, spamują do mnie, dostał dwadzieścia sześć. Ty chyba będą we mnie wjeżdżać, bo się fizują.
Na spokojnie, nic się nie martwię, ja już tutaj, ja już tutaj patrzę od drugiej strony. Ta, oni przechodzą, ale... Dobra, dostał, dostał, dostał trzydzieści.
Co się stało?
Lecę tamtemu na głowę.
sześćdziesiąt siedem biało. Dwójka tu, dwójka tu.
Tak, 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 tak. Oni są obici. Ja ich tutaj biję cały czas. Ej, gdzie oni są? Halo? trzydzieści znowu dostał.
Na mojej... Brawo, na mojej głowie, na mojej głowie dwójka. O, dobre jest, dobry, bardzo dobre jest.
Wycofuj się, wycofuj się stamtąd, wycofuj się, ja biję od boku.
Ło stary, ło stary, ło stary.
Dostał, dostał. Dostał, ma biało-niebieski.
Pięknie, klasa, klasa, klasa. Yy, do boksa go wrzuciłem, leży. Ale to było szczęście, ale lekka panika. Dobijam, cofam. Dobra, dwa na jeden, dwa na jeden, luzujemy.
Okej, będzie, nie będzie, będzie, nie będzie. Dobra, będzie teraz.
Dostał trzydzieści, osiemdziesiąt. I leżysz, kolego, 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 mamy cię.
Let's go. Tyle powiem. Let's go. Oni mieli, chłopie, szczęście, że on nie zdążył tego siorba wypić, bo on miał... No czemu nie mogę tego za... Ej, halo. Fortnite. Ej, dobra, naprawcie Fortnite'a, ty! Chodź na chwilę, bo tego lootu się nie da podnieść.
Na pewno musimy uważać, bo goście do nas będą podchodzić za chwilę. Rozwalmy to wszystko, być może wtedy się będzie dało. Da się.
Dobra, więc mój S M G, dwa siorby. My z nimi teoretycznie nie powinniśmy mieć szans, a zostali rozklekotani, więc easy.
Okej, w takim razie ja tutaj znalazłem jakiś samochód. Możemy lecieć jeszcze na gości, którzy mają trzeci medalion. Ja mam jeden, Zakrzak ma jeden, więc na pewno tutaj będą się obawiać dosyć mocno. Wjeżdżam w nich, puszczam samochód i wyskakuję. Dostał pięćdziesiąt.
Pięknie. Yy, drugi za mną. Nie trafiłem. Yy, dostał trzydzieści cztery.
Okej.
Stuwa.
Pomagam ci, pomagam ci, na spokojnie. Oj, jednak, jednak się nie udało.
Są do zrobienia, są do zrobienia. W sensie jak wszyscy zawsze. Oho, podchodzi.
Ej, dziewięćdziesiąt dwa dostał, dwa dostał.
Leży. No to był prawie podwójny strzał. <laughs> Prawie w tym samym momencie. E, gdzie? E, u mnie.
Okej, ja już go po... Oj, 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 żebym nie zginął od tego. Fizuje się. Uważaj, bo on, on dobrze gra.
Podchodzą z daleka. On kolapsuje.
Odmienił mnie.
Okej, widzowie, udało nam się jakimś cudem tutaj, że tak powiem, przeżyć. No ja miałem już zero H P. Odradzam Rafę, dam Rafie coś z mojego lootu i... No i wygrywamy to. Mam nadzieję. Ej, prawie tu zginąłem, widzowie, <laughs> prawie tu zginąłem, nie?
Został mi S M. Możemy lecieć tam, gdzie zginęliśmy, bo oni na pewno nie zabrali moich przedmiotów.
Wiecie co, ja ogółem tak, wywalam swój medalion, bo jest fatalny. Ja przez niego to tak naprawdę...
Eee, pomocy!
Leży, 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 le... Ty, to był ten, to był ten ziomek, czaisz?
Nie ma maców.
Okej. Pozdro. Widzowie, nie wiem jakim cudem mamy to ugrać, jak ci ludzie spamują tym R P G-iem, ale, ale no postaram się ich poskładać, postaram się. Słuchajcie, pięć osób do końca, cztery drużyny, więc jedno duo, reszta solo. Dobra, krzak czysty, krzak czysty, widzowie, żyje. Ej, oni się klepią. Ty, jest dwójka. Ej, on będzie przechodził tędy. A, w krzaku, stuwa, aha. To nieźle. To nieźle, że on mi daje jakiegoś flika. Za, za sto nie wiem ile nawet, likwiduje. Nie mam potek, no jak to ugrać bez potek? Patrz, czekaj, czekaj, czekaj. Siema, biało! No co jest? Nie, ten shotgun to jest scam. To jest scam. Walony. siedem. Niesamowite to jest, co się tu dzieje. Yy, dwanaście. Mega skamerski shotgun ogółem. Dobra, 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 jesteśmy jeden na jeden. Nie mam strefy. Aha! Dobra, wywalam go. Wywalę! Wyleciał! Dobra, muszę się uleczyć. Kulka do góry. Kulka w niego. Kulka w niego. Wyleć! Wyleciał. Czy on wróci? Ale pech, nie, ale pech. W boksie? Ależ widzowie, pech! Wow, ty to mocą otworzyłeś? Słuchajcie, mamy D M R-a, Stingera, Rafa ma tutaj, no lepszego trochę S M G-ka ode mnie, są chłopy. Stary, mamy tu gościa, leży.
Okej, w takim razie ja podnoszę mojego S M G, idę go dobić. Ej, kolego, wracaj.
Patrz, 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 tu idzie chłop. Siema, mordo.
Hello. Uwaga, uwaga, druga flaga podniesiona. I muszę cię zmartwić, bo tu nie ma lepszych broni.
Ja biorę karabin. W sensie ja nie biorę tego S M G. Biorę karabin.
Ja biorę pistolet zamiast S M G.
Ej, mam gości tutaj, spadłem na nich prosto, leży.
Drugi jest na górce. O, dwa heady leży. Dawno D M R-em nie grałem. To jest chyba medal.
Biało. Biało, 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 lećmy tam, stary. O kurczaki, odbiłem się od ciebie.
Yy, on le leży, leży. Mono Jack leży.
<laughs> Chłop się prawie sam podpalił. Pozdro, byku. Cieka.
Jemu się coś chyba pomyliło z tą ucieczką, wiesz? Ej, czarny rycerz z Jordanami. No nieźle, jakbyś komuś to pokazał osiem lat temu, jak ten skin wchodził do gry, to by powiedział, że zwariowałeś. Ej, widzowie, <laughs> będziemy trzymać go przy ognisku, żeby się nie odrodzili. Czajcie bazę, o co chodzi. To jest zagranie. Ej, mamy tu chyba gości. Ja na cicho idę. Ty, auto za nami.
Ty, on go będzie odradzać. Tam pójdę.
E, biało, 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 bardzo biało.
Leży.
Nice, stary, nice. A ten co, no będzie odradzał czy nie? Chyba nie. Oni się podniosą, chyba. No człowieku, oni się podnieśli. Nie dowierzam w to, co widzę. Chodź tu, mordo. Leży, elo. Aha, fajnie, że ja widzę cały czas. Busa mi się zbugowało, pozdro, patrzcie, nieźle. Yy, leży.
Dostał ode mnie z samochodu.
Ty, tu się odrodzili, tu, oni są na N W chyba, tutaj, czy nie? Kolejna flaga nasza i ja biorę, no też pompkę w sumie. Widzowie, robimy, robimy trika, robimy teraz trika, oni wyjdą pewnie kulką i nie będą mogli bu... Pa! Udało się! Jest, jest, jest! Ale się zdziwił! Leży, let's go, to było dwieście I Q. Jest y, za skrzynką, chyba to on. A, raczej on. Gonimy go, widzowie, króciutko, dziewiętnaście. Yy, biało.
Dostał, biało. Ej, kolego. Aha, zabrał nam samochód, nie?
Ej, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? trzydzieści osiem biało, idę do ciebie.
Dawaj.
On chyba już nie ma leczenia, chyba.
Leżysz!
Leży jeden.
E, biało ma kolejne.
Idę na H G. Moje.
E, jeden leży. Jeden leży tutaj za tym, będzie lucik tam. Ty, jeden leży, jeden leży i został ostatni obit.
Klasa, klasa, Rafa, brawo, brawo, brawo. Yy, wylatuje. Jest za tobą gdzieś. Yy, leży. Wygrywamy lutem z flagi. Subskrybujcie kanał i wbijajcie na te filmy.